Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przy mikrofonie ksiądz Łukasz Romańczuk i zapraszam bardzo serdecznie na przegląd Tygodnika Katolickiego Niedziela. Temat numeru o każdy kamień bój, czyli osiemdziesiąta rocznica Powstania Warszawskiego. I zachęcam do lektury artykułu przewodniego, który rozpoczyna się na stronie dziesiątej, Tajemnice Powstania Warszawskiego. Jest to rozmowa z Janem Ołdakowskim, dyrektorem Muzeum Powstania Warszawskiego. I on mówi o tych, którzy jeszcze żyją, którzy przeżyli to, spotka- to powstanie i mają już ponad dziewięćdziesiąt lat. Ilu ich jest jeszcze z nami, o tym, czy wszyscy zdali relacje z powstania, czego jeszcze nie wiemy o Powstaniu Warszawskim. To bardzo taki ciekawy wywiad z Janem Ołdakowskim. Przejdźmy teraz dalej. Bitwa o pamięć. Jak przez lata zmieniała się postawa Polaków wobec Powstania Warszawskiego. Dobrą okazją, aby się nad tym zastanowić, są obchodzone w tym roku dwie rocznice, czyli właśnie osiemdziesiąta rocznica Powstania Warszawskiego i dwadzieścia lat istnienia Muzeum Powstania Warszawskiego w Warszawie. Więcej w materiale Wojciecha Bobrowskiego. Na stronie szesnastej i siedemnastej, tak idziemy po kolei, ale to są bardzo wartościowe artykuły. Artykuł Michała Wojciechowskiego, czy można zachować jedność? Jak możemy zobaczyć w ostatnich latach, no tej jedności w naszym narodzie nie ma, jak ją zachować? Bo budowanie jedności czysto ludzkimi siłami kończy się fiaskiem, czy zatem jedność jest utopią? Ale wiemy dobrze, że Duch Święty prowadzi nas do jedności, ale nie będę tutaj zdradzał też i szczegółów tego artykułu. Sięgamy do szesnastej i siedemnastej strony naszego tygodnika. Teraz trochę literatury. Zbigniew Herbert i to strona pięćdziesiąta druga i pięćdziesiąta trzecia. W okresie kryzysu wartości moralnych, w czasach zwątpienia, Zbigniew Herbert zawsze stał po stronie najistotniejszych zasad i y, nadziei i idei. Więcej w artykule Eweliny Dziewońskiej-Chudy na stronie pięćdziesiątej drugiej i pięćdziesiątej trzeciej. Wczoraj mieliśmy liturgiczne wspomnienie też i świętego Krzysztofa. A jak to mówimy, komu w drogę, temu pojazd. Tak, i sięgamy do różnego rodzaju muzeów motoryzacji, to właśnie dla fanów czterech kółek, coś więcej. Między innymi takie miejsca mamy czy w Lublinie, czy w Zgierzu, czy w Pępowie, Szczecinie. Zachęcamy do lektury Niedzieli, strona pięćdziesiąta szósta, pięćdziesiąta siódma, ósma i dziewiąta. O między innymi jeszcze w Ustce jest takie muzeum, czy w Krakowie. Można bardzo wiele o motoryzacji, czy poruszaniu się różnego rodzaju pojazdami dowiedzieć z naszego tygodnika. A teraz przejdźmy do naszego dodatku wrocławskiego. Zaczniemy sobie od sięgnięcia w historię, historię Kościoła, bo przecież chorał od wielu wieków towarzyszy liturgii. Wsłuchać się w chorałowy śpiew to nawiązanie do warsztatów, które miały miejsce we Wrocławiu, a konkretnie trzeciego kursu chorału gregoriańskiego.
Do Polski przybyło, do Wrocławia przybyło bardzo wiele osób z różnych stron świata. To na stronie pierwszej materiał przygotowany przez Magdalenę Lewandowską. I ta sama autorka mówi nam o innym kursie, kursie polskiego na poziomie A dwa, ale w języku migowym i o profilu katechetycznym. To więcej na stronie drugiej naszego dodatku. Z kim na Jasną Górę? No już ostatnia prosta do tego, aby wyruszyć na Jasną Górę, bo już przyszły, przyszłą sobotę piesza pielgrzymka wrocławska o szóstej z katedry wyruszy, najpierw msza święta, później w drogę. Kto by chciał jeszcze z grupą czternastą, to dwa dni wcześniej może z góry wyruszyć na tak zwany prolog pielgrzymkowy. A jaką grupę wybrać? Wszystkie grupy profilujemy na stronie trzeciej. A skoro o pielgrzymowaniu i było już o świętym Krzysztofie, to teraz czas na świętego Jakuba, którego wczoraj święto też mieliśmy, i o drogach Jakubowych. Dla jednych Camino to droga poznania siebie, sprawdzenia swoich możliwości, dla innych szansa na duchową przemianę i czas sam na sam z Bogiem. Wiele osób powtarza, że gdy już raz wejdzie się na szlak świętego Jakuba, to kroczy się nim aż do końca życia. Z własnego doświadczenia mogę to potwierdzić. A tutaj mamy świadectwo pana Janusza Marciniaka. I na koniec zachęcam do tego, aby sięgnąć na stronę szóstą. Tutaj mamy wydarzenia z terenu archidiecezji. Tu wracamy jeszcze do Głębowic, do procesji maryjnej, do święta młodych, które było zwieńczeniem trzydziestego pierwszego Salwatoriańskiego Forum Młodych i do wspomnienia Najświętszej Marii Panny z Góry Karmel, Matki Bożej Szkaplerznej, które świętowały karmelitańskie wspólnoty. Z całego serca dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie z Panem Bogiem.